Współuzależnieni. O tych, którzy trzymają świat w całości, a sami się rozsypują. Nie pijesz, nie bijesz, nie kłamiesz. Ogólnie wszystko z tobą okej. I jakoś wychodzi, że wokół ciebie są ludzie, których ciągle trzeba ratować. Partner, który nie wie, czego chce. Matka, która nigdy nie odpuszcza i zawsze ma problem. Szef, który cię wykorzystuje, bo ty ogarniasz. Przyjaciel, który co chwilę wpada w chaos. I ty, zawsze gotowy, zawsze czujny, zawsze silny, na posterunku. Aż w którymś momencie orientujesz się, to, co nazwałeś pomocą, była formą trwania, że naprawdę czułeś się żywy tylko wtedy, gdy ktoś inny cierpiał. Trzeba było mu pomóc. Że jesteś jak taśma klejąca. Łączysz kawałki cudzych żyć, ale sam już dawno się poszarpałeś. Współuzależnienie. Słowo, które przez dekadę było zamknięte w kontekście kobiet i partnerów osób uzależnionych. A przecież to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Bo współuzależnienie to nie tylko przebywanie z osobą uzależnioną. To sposób bycia, w którym twój świat kręci się wokół kogoś innego. To systemowy, emocjonalny, bardzo głęboko zakorzeniony schemat. Możesz być współuzależniony od rodzica, od rodzeństwa, przyjaciółki, od byłego partnera. Możesz powielać mechanizmy współuzależnienia w pracy, nadmiarowo się angażując, ratując zespół, wyręczając innych i zapominając o sobie. Współuzależnienie to styl funkcjonowania, nie relacja z konkretną osobą, ale to, co robisz, żeby nie czuć pustki, lęku, smutku. Często zaczyna się w dzieciństwie. Masz kilka lat i uczysz się, że twoja obecność jest ważna tylko wtedy, gdy robisz coś dla innych. Że twoja mama uśmiecha się tylko wtedy, gdy jesteś grzeczny, pomocny. Że twój ojciec traci cierpliwość, gdy nie wiesz, co robić. Że twoje emocje to za dużo, ale cudze trzeba nosić na ramionach jak plecak. Więc uczysz się, że miłość to coś, na co trzeba zasłużyć. Trzeba przewidywać potrzeby innych, że trzeba się domyślać, a potem, że trzeba się poświęcać. I to działało. W dzieciństwie to była strategia przetrwania. Problem pojawia się wtedy, gdy w dorosłym życiu nie potrafisz już przestać.
Bo jak przestać, skoro właśnie to zapewniało ci przynależność? Jak odpuścić, jeśli całe życie słyszałeś, jesteś taki silny? Jak pozwolić komuś samemu popełniać błąd, jeśli w głębi duszy boisz się, że jeśli przestaniesz być potrzebny, przestaniesz być kochany? Współuzależnienie nie ma jednej twarzy. Czasem to perfekcjonizm, czasem uległość, czasem to nadkontrola, czasem ratownictwo emocjonalne, ale zawsze ma jedną wspólną cechę: życie cudzymi emocjami kosztem siebie. Wiesz, że coś jest nie tak, gdy masz poczucie, że dajesz i dajesz, a wciąż jesteś nienasycony. Gdy boisz się odmówić, bo ktoś może się obrazić. Gdy nie pamiętasz, kiedy ostatnio zrobiłeś coś tylko dla siebie. Gdy zadbaj o siebie brzmiało jak hasło z innej planety. Gdy twoje kocham oznacza zrobię dla ciebie wszystko, nawet jeśli mnie to złamie. I najważniejsze, współuzależnienie nie dotyczy tylko kobiet. Mężczyźni też noszą ten ciężar. Synowie nadopiekuńczych matek, partnerzy kobiet z problemami psychicznymi, mężczyźni w związkach, w których są terapeutami, mediatorami, powiernikami, ale nie partnerami. Tylko że mężczyznom rzadko się o tym mówi, rzadziej się ich słucha. A przecież współuzależnienie to samotność, niezależnie od płci. Z czasem ta samotność staje się normą. Już nie wiesz, jak to jest być w relacji, w której możesz być sobą, gdzie nie musisz wszystkiego kontrolować, gdzie nie musisz się domyślać, gdzie twoje nie nie kończy świata, gdzie możesz być ważny bez poświęcania. Dobra wiadomość? To da się zmienić. Nie jesteś taki już po prostu. To nie jest twój charakter. To historia, która cię ukształtowała, ale którą możesz przepisać na nowo. To, co pomaga, to świadomość, zatrzymanie, czasem terapia, czasem grupa wsparcia, czasem pierwszy raz, kiedy nie zadzwonisz, choć ktoś cię ignoruje. Albo kiedy mówisz, to coś to dla mnie za dużo. Nie próbujesz się tłumaczyć. Czasem ten moment, gdy orientujesz się, że masz prawo do życia, które nie jest poświęceniem. Współuzależnienie to nie słabość, to był sposób, by przeżyć. Ale jeśli teraz chcesz żyć, to już nie wystarczy. Więc zatrzymaj się. Sprawdź, co czujesz. Usłysz siebie. Nie tylko wtedy, gdy ktoś inny ma kryzys. Nie tylko wtedy, gdy trzeba coś załatwić. Ale tak po prostu. Usłysz siebie jako kogoś, kto ma wartość nawet wtedy, gdy nie naprawia świata.
Bo jesteś coś wart, nawet jeśli nie jesteś komuś potrzebny. A teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co dziś zrobiłeś lub zrobiłaś tylko dla siebie. Jak brzmi twoje wewnętrzne nie? Czy w ogóle potrafisz je usłyszeć? Współuzależnienie to nie wyrok. To sygnał, że czas zwrócić uwagę na siebie, swoje potrzeby, granice. Jeśli chcesz, zacznij od małego kroku. Pozwól sobie na moment ciszy, bez ratowania, bez kontroli, bez ciągłego trwania. Spróbuj usłyszeć siebie, bo twoja wartość nie zależy od tego, kogo potrafisz uratować czy naprawić. Jesteś ważny po prostu dlatego, że jesteś. Dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną. Jeśli czujesz, że ten temat jest ci bliski, podziel się tym odcinkiem z kimś, kto może potrzebować takich słów.
Artykuł sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty dwa do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.